Witam wszystkich w kolejnym wydaniu Jasnych Wiadomości. Dzięki Waszej pomocy i wsparciu udało nam się zakupić zestaw małego studia do nagrywania audycji w porze jesiennej i zimowej, za co bardzo Wam dziękujemy. A teraz bez zbędnego gadania przechodzimy do odcinka. Pierwsza wiadomość pochodzi z Krakowa i dotyczy akcji o nazwie Jog. Akcja ma na celu możliwość adopcji psa, który widnieje na etykiecie pewnego napoju. Forum Przestrzenie, Krakowskie Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami oraz producent napoju Vigo Kombucha wpadły na pewien fajny pomysł, który umożliwia adopcję psa, który widnieje na etykiecie napoju kombuczy. Natomiast skąd się wzięła nazwa samej akcji, czyli Jog? Otóż nazwa ta dotyczy pieska, który w Krakowie codziennie rano obok Ronda Grunwaldzkiego czekał na swojego pana, który wracał z pracy. Kiedy jego pan umarł, Jog mimo wszystko ponad rok przychodził pod Rondo Grunwaldzkie i czekał na swojego pana. Z czasem doczekał się swojego pomnika obok mostu Grunwaldzkiego. I ta historia przypomina nam tak naprawdę bohatera filmu o nazwie Hachiko. W drugiej wiadomości zapraszam Was serdecznie do obejrzenia najlepszej duchowej reklamy w historii Polski. Jest to audycja, która trwa niespełna półtorej minuty. Jest to animacja, bajka, do obejrzenia której wszystkie osoby, które jej nie widziały, gorąco zachęcam. A jeżeli już znasz tą bajkę, tą animację, możesz przejść do kolejnej wiadomości i przewinąć półtorej minuty do przodu. Kapitanie, zbliżamy się do Ziemi.
A co to takiego?
Melduję, że to znowu Polacy.
Co tym razem?
To Jasna Polska, kapitanie.
Jasna Polska?
Bardzo prosta, lecz bardzo skuteczna technologia. To platforma internetowa, portal rozwojowo-duchowy. Zbierają tam samo dobro z całej Polski i ogłaszają jako wydarzenia, osoby, miejsca.
Jaki to ma zasięg?
Ogólnopolski, kapitanie.
W takim razie proszę ogłosić na Jasnej Polsce wydarzenie. Lądowanie UFO w Trójmieście.
www.jasnapolska.pl.
Wydarzenia, osoby, miejsca. Samo dobro w internecie.
Ty też możesz je ogłosić.
Możesz je ogłosić.
Tym razem przenosimy się do Łodzi, aby pokazać Wam najpiękniejszy przystanek komunikacji miejskiej w Polsce. Przy skrzyżowaniu ulic Narutowicza i Sterlinga przy Teatrze Wielkim stanął przystanek, który jest elementem pewnej instalacji i zamiast reklam, które widzimy na co dzień, zawiera zatopione w żywicy kwiaty. Autorką tej instalacji, tego przystanku jest Dominika Cebula, studentka trzeciego roku ASP w Łodzi, a sam przystanek i sam ten projekt nosi nazwę Nostalgia. Zamiarem autorki była chęć zestawienia kontrastu pomiędzy pięknem kwiatów a betonową tkanką miasta. Do wykonania tej przepięknej instalacji użyto 36 kompozycji kwiatów, wykorzystując niezapominajki, chabry, piwonie, róże, stokrotki oraz wiele, wiele innych kwiatów. Miejsce wybrano nieprzypadkowo, gdyż od ponad 30 lat w okolicy można kupić kwiaty niemal przez całą dobę, a samą instalację, czyli ten przepiękny przystanek, będziecie mogli oglądać w Łodzi do końca października. Natomiast potem być może sama instalacja, sam przystanek w takiej formie zostanie przeniesiony w inne miejsca, aby mieszkańcy innych dzielnic również mogli podziwiać jego piękno. Fajnie, aby z tego przykład wzięły również inne miasta. A na koniec mam dla Was śmieszną, zwierzęcą historię z happy endem, która miała miejsce w Kansas w Stanach Zjednoczonych.
Otóż państwo Creer posiadali czarnego labradora o imieniu Bo. Pewnego razu Bo nie wrócił na noc. Państwo Creer byli bardzo zaniepokojeni, a następnego dnia pan Creer dostał informację, że prawdopodobnie jego czarny labrador biega niemal 10 km dalej po okolicznych polach. Kiedy pan Creer pojechał na miejsce, zobaczył, że jego towarzysz Bo nie jest sam. Otóż biega po okolicznych polach ze swoją koleżanką, białym labradorem Libby oraz kozą o imieniu Ozzy, która należy do jego sąsiadów, państwa Huggins. Kiedy pan Creer dojechał na miejsce, załadował całą ekipę, cały gang do swojego pick-upa, a okoliczni mieszkańcy oczywiście żartowali, że była to zaplanowana i zorganizowana ucieczka całej trójki, aby zeksplorować pobliskie okolice i pobliskie pola. Najważniejsze, że to wszystko zakończyło się happy endem. Dziękuję za dziś. Jak zawsze zapraszam Was do odwiedzania Jasnej Polski oraz podsyłania Waszych jasnych wiadomości na adres jasnewiadomości@jasnapolska.pl. Do zobaczenia już wkrótce.